Z prognozami oczywiście jest zawsze, zawsze ten problem, że trudno prognozować przyszłość i <laughs> łatwiej zawsze powiedzieć, co było, a, a ta przyszłość jest niepewna. Natomiast my trochę do tego podchodzimy, podchodzimy trochę inaczej do tego niż nie staramy się przewidywać przyszłości. My oczywiście widzimy różne scenariusze, też rynkowe, jakieś, zastanawiamy się, jak prawdopodobne one są. Natomiast prawda jest taka, że w długim terminie akcje dobrych spółek raczej powinny dać dobrze zarobić. Oczywiście będą różne okresy, mogą być korekty i pewnie w tym roku również będziemy mieli do czynienia z korektami. Może nie tak silnymi jak w czwartym kwartale, ale nie można ich wykluczyć. Nie można też oczywiście wykluczyć, <clears throat> że będziemy mieli do czynienia z bessą. Natomiast dla dobrze zdywersyfikowanego portfela, takiego, który też ma jakąś część zainwestowaną w środki w inne klasy aktywów, na przykład w obligacje, korekty czy, czy bessy są często okazją do dobrych inwestycji.
Jesteśmy w późnej fazie cyklu gospodarczego i oczekuję podwyższonej zmienności na rynkach. Przedłużająca się wojna pomiędzy Stanami a Chinami wywołuje niepewność panującą na rynku. W długim terminie myślę, że ten konflikt może być załagodzony. Są oczywiście problemy w Europie. Mamy słabsze dane z gospodarek europejskich, niepewność związaną z Brexitem, ale na dzień dzisiejszy wyceny wielu spółek w wielu branżach są na atrakcyjnym poziomie. Spółki zwiększają zyski, więc też uważamy, że w długim terminie kursy akcji powinny rosnąć.